Dzisiaj w programie pojawią się przedstawiciele moich najbardziej ulubionych firm. No i opowiem taką ciekawostkę, co oznacza zemsta Grundiga. Zapraszamy do tego odcinka. Witamy Was. Szykujemy się do programu i postanowiliśmy to też nagrać, te przygotowania, bo myślę, że to będzie ciekawe porównanie dwóch magnetofonów, polskiego M S D czternaście zero dwa i japońskiego Sony T C sto osiemnaście S D. I postanowiliśmy nagrać na nie muzykę, tą naszą testową muzykę. Oczywiście na Sony będzie Sony, a spróbujemy też na naszego, tutaj na stilonówkę yy, nagrać. Zobaczymy, czy, czy się to uda. I w tym momencie właśnie zobaczymy, trzeba będzie trochę pewnie cofnąć. Teraz zobaczymy, czy sprzęt przewija. Przewija. Ok. Ustawimy. Zaraz zobaczymy, czy, czy on nam tutaj pójdzie. Tu ruszyło. Włączymy sygnał. Kable są podłączone. Poszło. Proszę bardzo, wskaźniki chodzą. Zobaczymy za chwilę, czy się nagrało. No i niestety na stilonówkę nie nagrało się nic. Trochę tutaj wskaźnik niby chodzi, ale dźwięku praktycznie żadnego. No, jestem ciekaw, co powie Sony, bo podłączymy teraz, spróbujemy nagrać na Sony, a potem ewentualnie, bo tu widać być może ta stilonówka jest już tak stara, że nie nagrywa. Spróbujemy nagrać również na Sony yy, i zobaczymy różnicę. Także działamy dalej. Przełożyliśmy teraz kabel nagrywający do Sony. No tu zdecydowanie wskaźniki bardzo ładnie chodzą. Mamy też włączony Dolby.
No i będziemy patrzeć, o, możemy włączyć sobie limiter, czyli ograniczymy tutaj przesterowanie. I za chwileczkę zobaczymy, czy nagrało się to na kasecie, na magnetofonie Sony. Jak już słychać, muzyka gra, czyli magnetofon Sony mimo prawie pięćdziesięciu lat nagrywa bardzo ładnie nadal. Oczywiście w jednym i w drugim były wymieniane paski, ale wskaźniki, proszę zobaczyć, jak ładnie, o, akurat się skończyło, jak ładnie równo chodzą. Czyli szykujemy się teraz jeszcze do testu tego samego nagrania na tym magnetofonie. No i potem przejdziemy do samego porównania. Myślę, że to trochę będzie takim małym wprowadzeniem może w to, co planujemy zrobić. Postanowiliśmy jeszcze zobaczyć tą stilonówkę na magnetofonie Sony. Czy to zadziała? Czy to jest kwestia kasety czy magnetofonu, jeżeli chodzi o nagrywanie? No, wskaźniki bardzo ładnie chodzą, limiter jest włączony, więc nagrywamy na tą stilonówkę. No, myślę, że nawet tyle wystarczy, żeby to sprawdzić. Chyba, kto wie, bo może się okazać, że ta stilonówka nagrywa. Nagrała. Gorzej, bo gorzej, ale Sony poradził sobie z nagraniem na tą stilonówkę, gdzie polski sprzęt sobie nie poradził. A więc teraz zrobimy test japońskiej kasety na polskim magnetofonie. Czy polski magnetofon jest w stanie jeszcze nagrać, skoro już na polską nie potrafi? I tak oto włączyłem nagrywanie, yy, znaczy odtwarzanie. Nagrał. Proszę zobaczyć wskaźniki, no zdecydowana nierówność, ale na tą kasetę Udało się w ogóle coś nagrać. Czyli wniosek z tego jest taki, że zapraszamy do naszego całego odcinka, a wówczas bardzo dokładnie opowiemy, co robiliśmy, jak robiliśmy i zaprezentujemy te sprzęty w ich yy, nowej odsłonie. Witam serdecznie wszystkich miłośników starego audio
na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com.
Dziękujemy za subskrypcję i oczywiście zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Wtedy wszyscy są na bieżąco z naszymi filmami. Dzisiaj postanowiliśmy pokazać reprezentantów Polski i Japonii. Dwie moje ulubione firmy, czyli Unitra, moja najbardziej ulubiona polska firma.
Oraz ja może powiem, chociaż osoby, które oglądają nasz kanał, wiedzą, że drugim z swoich ulubionych firm, drugą firmą jest Sony.
Oczywiście. A że są do siebie bardzo podobne, tak samo y, funkcje ich są bardzo zbliżone, postanowiliśmy je nie porównać, ale pokazać. Bo cały czas chcemy zwrócić uwagę na to, że te porównania wypadają czasami na korzyść jednej, czasami na korzyść drugiej firmy, ale my tego nie chcemy, bo wszystkie robiły świetne urządzenia, a my chcemy je tylko i wyłącznie pokazywać.
Tak, nie będziemy nikogo faworyzować. Po prostu pokazujemy, jak to wyglądało w, w jakichś tam latach, tak?
Oczywiście. Dokładnie. A według naszej tradycji, jak to się wszystko zaczęło?
Technologia. Tak, zaczniemy od historii może troszeczkę polskiej, polskiej firmy, czyli mamy przedstawiciela Magmor, Unitra Magmor, Zakłady Mechaniki Precyzyjnej Magmor mieściły się w Gdańsku, a jak to wszystko się zaczęło, czyli oczywiście należały, dlatego mówimy Unitra Magmor, czyli należały do Zjednoczenia Unitra, a wszystko się zaczęło od tego, czyli że powstała na, ta firma powstała na podwalinach Z M P Merawag, po tym jak została sprzedana licencja na produkcję W A G Niemcom i to było w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
Mhm.
I wtedy y, postanowili, że założą oddział Unitry, czyli Magmor.
No i oczywiście firma też bardzo długo nie istniała, bo tylko dziesięć lat, z tego co pamiętam, prawda?
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym została zlikwidowana. Oczywiście wcześniej jeszcze została przejęta przez e, inne zakłady mechaniki precyzyjnej Mera Błonie.
Mhm. No oni tam właśnie produkowali głównie te M S D, te magnetofony.
Tak, czyli y, produ- produkowali, y, tak, jak mówisz, magnetofony, począwszy od szpulowych, które były na licencji Grundiga, aż po niewielkie tutaj kasetowe magnetofony, które były według ich własnej konstrukcji.
Hmm.
I teraz do takich najbardziej znanych magnetofonów kasetowych właśnie należy M S D czternaście zero dwa, M S D czternaście zero pięć
I one różnią się tylko tym, że M S D czternaście zero dwa ma wskaźniki wiechołowe, a tamten diodowe.
mhm. oraz M S D pięćdziesiąt dwa dwadzieścia.
Tak jest.
Czyli produkowali Magnetofony, tak, i wieże audio, i tu właśnie ten magne-, wzmacniacz W S pięćdziesiąt dwa dwadzieścia, który był z magnetofonem pięćdziesiąt dwa dwadzieścia M S D.
I Do tego
Wieże, później również sprzęt do wyposażenia samochodów i to głównie tego typu urządzenia, tym się zajmowali, tak.
tym się zajmowali. No, ja mogę powiedzieć tylko tyle, że ten magnetofon był drugim stereofonicznym magnetofonem, jaki w życiu kupiłem. Także y, znam go bardzo dobrze. No i nie będę ukrywał, że no, te swoje wady miewał. Często mu obroty skakały. No, był to taki, no jak to nasze polskie sprzęty. Zawsze coś tam się musiało dziać, ale dla mnie on był fascynujący, wspaniały. Te wskaźniki wychyłowe, to wszystko. No, to był cudowny sprzęt wtedy. Co prawda często trzeba było z nim chodzić do tak zwanego Zuritu, żeby tam porobili, pokręcili, ale i tak nagrywałem na nim przez dłuższy czas i, i używałem go naprawdę długo. No, tutaj teraz yy, no, nie miał może całego serwisu robionego, bo tylko paski wymieniłem, żeby do tego programu go odpalić. No i właśnie tą zemstę Grundiga tutaj, którą pokażę, jak już będziemy zbliżenia robić, no bo też jednak ząb czasu go trochę ugryzł. No, o Sony w firmie to już mówiliśmy wiele razy, prawda?
Tak, o Sony mówiliśmy wie-, wiele razy, no ale tak krótkie, takie szybkie, krótkie przypomnienie, czyli firma pojawiła się w Tokio w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, a firma była pomysłem dwóch osób, pan Ibuka i pan Morita, czyli inżynier i fizyk, pan Morita fizyk.
Fizyk.
I oni postanowili, mając sto dziewięćdziesiąt tysięcy jenów, że zainwestują i otworzą firmę, która będzie zajmowała się naprawami oraz budowaniem sprzętów elektrycznych.
I zwracam uwagę, że sto dziewięćdziesiąt tysięcy brzmi dużo, ale w jenach to naprawdę nie była wielka kwota. Jeżeli przeliczymy. Dzisiaj to nie jest naprawdę dużo, a wiadomo, pieniądz miał inną wartość w tamtym czasie, ale na otwarcie tak potężnej firmy, która zatrudniała ponad sto tysięcy ludzi, prawda? Zatrudniała
Tak, to znaczy na początku zatrudnili dwadzieścia osób, a po sześćdziesięciu latach działalności już sto sześćdziesiąt tysięcy, na całym świecie oczywiście już później.
pięćdziesiąt tysięcy. Tak, tak, oczywiście, no ale kwota jest naprawdę ułamkiem tego, co ktoś by mógł pomyśleć, że można zbudować tak potężną firmę jak Sony.
Tak, i rozpoczynając działalność nie mieli żadnych maszyn, niewiele sprzętu naukowego, ale dysponując własną inteligencją i doświadczeniem inżynierskim postanowili ruszyć i, i tworzyć nowe rynki. Pan Morita głównie y, naciskał na to, żeby ta firma od samego początku była firmą międzynarodową, czyli tutaj jeśli chodziło o rynek, to, to cały świat.
Cały świat. I tak się też stało.
No tak, tak się to stało i istnieją do dzisiaj.
Istnieją do dzisiaj, tak.
Bo jednak jak już w wielu programach mówiliśmy, wiele firm były, były, firmy były przejmowane przez inne firmy, przez Philipsa dużo i tak dalej, a Sony jako samodzielna firma wytrwała do teraz, no i jest ogromnym koncernem. Dobrze, tak żeby już Państwo mogli obejrzeć sobie te sprzęty z bliska, przejdziemy do samej prezentacji. Nawiązując do wstępu naszego filmu, czyli do przygotowania się do tego programu, chciałbym Państwu wytłumaczyć, co było naszym zamierzeniem i, i jak chcieliśmy to w ogóle przedstawić. Zacząłem od tego, że w obydwu tych sprzętach wymieniłem na wszelki wypadek paski. I mi się wydaje, że postarzanie produktu, czyli to, o czym mówimy dzisiaj, że telewizory po gwarancji się często psują, czy, czy urządzenia i tak dalej, chyba to istniało kiedyś wcześniej również. Bo tak zwana zemsta Grundiga, czyli tryby pękające, zrobione z takiego materiału bardzo jakiegoś miękkiego, który no po prostu pęka, łamie się jak, jak wafelki. To chyba było celowym jakimś zamierzeniem, bo no, te sprzęty kiedyś też się miały psuć. Jeżeli zajrzą Państwo na, na y, y, film na naszym kanale o sprzęcie Unitry, który znaleźliśmy po, po wielu, wielu latach, który stał w kartonie, tam paski nadal działały. Odpalaliśmy to tutaj na tym stole po raz pierwszy po wyjęciu z kartonu i ten sprzęt działał. Czyli można było robić paski, które się nie rozklejają, nie rozciągają i pracują długo. A w większości sprzętów, co zresztą na naszych filmach widać, paski się same jakby utylizują, rozpuszczają się. I mi się wydaje, że to też był chyba jakiś sposób na postarzenie produktu, bo on po prostu po jakimś czasie no, musiał trafić do naprawy. I tak samo być może z tymi zębatkami. Było to proste rozwiązanie, a w Grundigach bardzo, bardzo często y, są te tryby popękane. Sam osobiście y, zamawiałem teraz kolejny do, do, do jednego Grundiga, bo są firmy, które to wykonują w technologii trzy D i można je kupić za dwadzieścia kilka złotych zestaw taki, jakby powiedzieć, zestaw naprawczy do wybranych sprzętów. No i nasz właśnie tutaj M S D też był wyposażony w dwa tego rodzaju trybiki. Jeden na, na ośce, a drugi napędowy. Oba się rozleciały całkowicie. Musiałem dokupić i wymienić.
I chcieliśmy zrobić coś takiego, czyli mamy tutaj kasetę Sony, no i oczywiście naszą e, stilonówkę ładną, w dobrym stanie i postanowiliśmy, że nagramy muzykę na polskim sprzęcie, na stilonówce Sony, na oryginalnej Sony japońskiej kasecie. No i zobaczymy, jak ten sprzęt po latach nagrywa. Oczywiście serwisowane nie były, jeżeli chodzi o elektronikę, żadne elektrolity nie były wymieniane, nic. Ten, ten sprzęt jest z początku lat siedemdziesiątych, to już tutaj jest, to są lata osiemdziesiąte, dziesięć lat różnicy między nimi na pewno jest i żaden z nich nie był serwisowany yy, elektronicznie, czyli tak jak się zachowały do dnia dzisiejszego. Mówię, zobaczymy, które nagrywają i jak nagrywają. I mamy wielką niespodziankę w sumie, bo okazało się, że nasz polski sprzęt na kasecie tutaj yy, stilonówce praktycznie nic nie nagrał. Włączę to, tego nawet nie będzie chyba słychać, tej muzyki. No, trochę. Wskaźnik jeden ledwo tutaj troszeczkę chodzi i na, nagrany jest bardzo, bardzo słabo. Ale co ciekawe, myślałem, że uszkodzona jest kaseta. Mówię, no zdarza się. Taśma stara, chociaż mam kasety, tak jak już w jednym z programów pokazywałem, mam swoją własną pierwszą kasetę, którą kupiłem i ona nadal odtwarza. Więc mówię, no dobrze, no może już nie przyjmuję, jest uszkodzona. Ale okazało się, że na kasecie Sony ten sprzęt nagrał. Oczywiście dźwięk trochę pływa, bo tu z obrotami on ma swoje takie problemy. To była taka choroba tego sprzętu. Ale na kasecie, starej kasecie Sony nawet w miarę równo. Więc dla mnie ciekawostka. Tu ledwo, ledwo cokolwiek, a tutaj może nie perfekcyjnie, ale całkiem fajnie nagrał. Dla odmiany, jeżeli włożę tą kasetę i nagrałem to na Sony, przepniemy tylko kabelki tutaj, żeby uruchomić naszego Japończyka. O.
Na tej stronie nagrałem na Sony. Naprawdę, no nie słychać może tutaj na tym nagraniu różnicy, ale jest zdecydowana różnica, jeżeli chodzi o jakość. Ale postanowiłem też pójść jeszcze jeden krok dalej i mówię, zobaczymy, co zrobi Sony na stilonówce, czy, czy nagra. To jest jeszcze nagrane na M S D, a za chwileczkę o. A to jest nagrane na stilonówce na magnetofonie Sony. Całkiem przyzwoicie. Więc trochę to takie dziwne. Ten na polskiej nie chce nagrywać prawie wcale. Na japońskiej nagrywa. Ten dla odmiany nagrywa na polskiej, jakby nie wiedząc, że ona nie jest japońska. Bo nagrał równo, wskaźniki bardzo ładnie pracują i dźwięk też wcale nie jest zły. A więc taka dla nas niespodzianka. Czyli te stilonówki, można powiedzieć, yy, gorzowskie nie są wcale takie złe w porównaniu tutaj z tą, bo to jest yy, żelazowo-chromowa, oryginalna Sony. Dlaczego wybrałem te dwa magnetofony? Bo są bardzo zbliżone do siebie, jeżeli chodzi o technikę. Mamy dwa magnetofony bez wzmacniacza, tak jak już wspominaliśmy, M S D czternaście zero dwa oraz T C sto osiemnaście S D Sony. Mamy dwa wskaźniki wychyłowe, mamy dwa potencjometry do nagrywania, kasety normalne, żelazowo-chromowe i chromowe. W tym mamy tutaj do wyboru chromowe i żelazowe oraz żelazowo-chromowe. To są bardzo zbliżone magnetofony. Dolby posiadają również jeden i drugi. I to jest w zasadzie całe wyposażenie tych magnetofonów. dziesięć lat różnicy oczywiście w produkcji i pokażę Wam zdjęcia, jak one wyglądają w środku, bo zrobiłem specjalnie podczas wymiany pasków w środku. No, wykonanie Sony jest zdecydowanie, nie ma co ukrywać, bardziej doskonałe, ładne i tak dalej. No, nasz sprzęt widać, że to była naprawdę jeszcze ręczna robota.
Ale na tamte czasy, przynajmniej dla mnie, jak byłem młodym chłopakiem, to był fenomenalny sprzęt, więc ja go w ogóle nie krytykuję pod tym względem, bo ja się bardzo cieszę, że go posiadam i bardzo lubię na niego patrzeć, także proszę nie, nie sądzić, że krytykuję tutaj yy, firmę Unitra. Także te dwa urządzenia mają tak samo wejścia na dwa mikrofony, na słuchawki. Proszę bardzo. Są naprawdę jakby, no może nie bliźniaki, ale w każdym razie na pewno rodzina. Pomyślałem sobie właśnie, że mając takie te dwa sprzęty i taką okazję, warto byłoby właśnie wypróbować ich funkcjonalność, ich nagrywanie i powiem szczerze, jestem naprawdę mocno zaskoczony, że wyszło to właśnie w taki sposób. No, widocznie Sony jest, jeżeli chodzi o technologię, lepiej wykonane, dlatego nagrywa zarówno na polskich, jak i na japońskich. No tutaj ten staruszek nasz polski już troszeczkę być może wymaga większego serwisu, trzeba by było mu się tam bardzo dokładnie przyjrzeć, żeby i te obroty całkiem wyregulować, które tutaj no, no sobie tak pływają, no i być może jakieś elektrolity czy coś takiego i to nagrywanie może by było jeszcze możliwe do, do wyregulowania. No ale przeleżały u nas też bardzo długo, no ten to tak jak mówię już jest bardzo, bardzo długo, więc yy, trzeba będzie chyba do tamtego zajrzeć. Cieszę się, że w Sony, jeżeli chodzi o wymianę pasków, bardzo proste urządzenie. No, w skali od jeden do pięciu to ma pełną jedynkę za wymianę tych pasków. Jest tak prosto zrobione. Widać, że wtedy ktoś myślał o tym, żeby to serwisować. I tu w nim nie występowało jeszcze coś takiego jak postarzanie tego produktu, bo pasek był rozciągnięty trochę, ale nadal cały. Więc yy, nie musiałem nawet specjalnie yy, niczego myć z tej rozpuszczonej gumy. W polskim tutaj tym sprzęcie też był oryginalny pasek jeszcze. No już też trochę słaby, ale też był w całości. Tak właśnie wyglądają przedstawiciele naszej rodzimej myśli technologicznej. Tutaj mamy Japończyków, którzy są ogromnym koncernem. No, firma tutaj Unitra już niestety ten oddział nie istnieje, ale obydwa sprzęty dla mnie bardzo piękne, związane z moją historią życia. Cieszę się, że mogłem je Państwu pokazać. Mam nadzieję, że może sami zrobicie u siebie też jakieś porównanie, co jak gdzie nagrywa. Zachęcam do tego, bo to są czasami bardzo, bardzo fajne niespodzianki.
No, mamy tutaj naszego własnego przedstawiciela firmy Sony, który się właśnie tak obudził.
<laughs> Tak, na wizji obudził się pod koniec programu, jak to zazwyczaj bywa.
Tak, i stwierdził, że musi tutaj do nas przyjść. No cóż, motto firmy Sony to była...
Inwencja, wyobraźnia, niezawodność. Czy się zgadzasz z tym? Czy to odzwierciedla sprzęt?
No tak, no tak, z niezawodnością to różnie bywa. Każdy, kto zna markę Sony, ma swoje własne wyrobione zdanie na ten temat. Ja ją bardzo lubię. Z dzieciństwa, od zawsze marka Sony ze mną, jakby to powiedzieć, była moim marzeniem, więc yy, wybaczam im te drobne usterki, które od czasu do czasu trzeba gdzieś tam naprawiać. No, Unitra, czy była niezawodna? No na ten temat to chyba wszyscy wiemy, jak było. No niestety, czasy były jakie były, części nie było, ale i tak ona, wy, wychowaliśmy się na niej, prawda, na Unitrze.
Dokładnie.
I nie chciałbym...
Ten sentyment to zawsze pozostanie.
Tak, tak. I to nawet jest przyjemne, że człowiek może ten sprzęt rozebrać, wziąć, ponaprawiać trochę, bo tam żadnej wielkiej filozofii naprawdę nie ma. To są proste urządzenia. I na tamte czasy naprawdę nam wystarczały. Człowiek marzył o, o tego typu rzeczach, no ale z tego też się bardzo cieszył. I trzeba przyznać, że wiele razy sobie przypominam, jak każdego dnia cieszyłem się, że mogłem słuchać muzyki właśnie na tym magnetofonie.
Ale ja myślę, że dzisiaj w naszym programie i jeden, i drugi naprawdę się bardzo godnie prezentuje.
Tak. Oba są godnymi reprezentantami, jakby to powiedzieć, swojego własnego kraju. I nie musimy się wstydzić, bo sprzęt jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajny. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję. Zapraszamy na naszą stronę wehikul myślnik czasu kropka com, gdzie te sprzęty pomalutku dodajemy. Oraz prosimy o oglądanie kolejnych odcinków. A jeżeli chcecie cofnąć się w czasie, to już mamy ich ponad sto.
Ponad sto, tak.
Tak, ponad sto odcinków już na tym kanale jest. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Zapraszamy do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.